Od tego mamy właśnie takie aplikacje i takie rozwiązania jak te słuchaweczki, by wykorzystywać każdą minutę. Witam bardzo serdecznie. Czekam aktualnie na montera w jednym z mieszkań, które wynajmuję. Ma być monter od UPC, montować internet, więc uznałem, że szybko nagram vloga. Odpowiedź na jeden z komentarzy od moich widzów. Komentarz był a propos szybkiego czytania. Kwestia była następująca. Może coś o szybkim czytaniu. O ile czytasz. Dodatkowo jestem zainteresowany, jak godzi życie prywatne i biznesowe ze słuchaniem audiobooków, vlogów, podcastów, etc. Niestety ja nie potrafię robić dwóch rzeczy naraz, czyli słuchać plus pracować. Pozdrawiam. Ciekawy wątek, nie ukrywam, że ciekawy wątek. Bo też warto zaznaczyć, że w tym momencie jestem na etapie czytania trzech książek. No, książka o blockchainie, o której wspominałem na Instagramie. Jak ktoś ma ochotę, zachęcam, odsyłam do mojego profilu na Instagramie. Tam w jednym z ostatnich postów jest okładka tej książki. Plus książka Kiyosakiego, Kwadrans przepływu pieniądza. Do tego jeszcze Bitcoin Gold. Jakby tego jeszcze było mało, to w tym momencie zbieram się do przeczytania drugiej edycji książki Szafrańskiego o finansowym ninja, więc jest tego trochę. No i oczywiście plus audiobooki. Swego czasu wspominałem o tym, że dużo przesłucham chociażby podcastów. W tym momencie mam na tapecie 12 błędów, jakie możesz popełnić podczas rekrutacji. Piotr Bucki. Coś takiego. No i oczywiście jeszcze audiobooki. Obecnie kończę audiobook, który się nazywa Life 3.0. Dużo o sztucznej inteligencji, trochę też takiej, można powiedzieć, fantastyki, a raczej tematów popularno-naukowych, czyli chociażby o tym, czy istnieje życie na innych planetach. Bardzo ciekawa książka, może troszeczkę trudna w słuchaniu po angielsku, bo akurat w takiej formie ją słucham, ale naprawdę polecam. No i właśnie to jest dobre pytanie. Jak godzisz życie biznesowe z tymi wszystkimi innymi kwestiami, z tym, byś mógł słuchać jednocześnie audiobooków, oglądać vlogów. Dobra, muszę to zdjąć, bo nie ukrywam, zamknąłem okno, bo na zewnątrz jest remont. Znaczy właściwie buduję jeszcze jeden budynek i specjalnie zamknąłem, żeby nie słychać było dźwięku z budowy, ale jest strasznie gorąco. Dobra, przechodząc do sedna. Jak godzę? Odpowiedź po części jest prosta, bo ja godzę po prostu. Generalnie vlogów bardzo mało już oglądam. Czy wieczorami. Czasami mi się zbiera, że mam ochotę poleniuchować, odpocząć po całym dniu i wybieram wtedy albo HBO Go, albo jakiś vlog.
Niestety zauważyłem, że coraz mniej już jest tych ciekawych vlogów, wydaje mi się, że większość to już jest powtarzanie tego samego, co kiedyś już obejrzałem, a jednak nie chodzi o to, żeby oglądać, tylko trzeba tą wiedzę wprowadzać w życie. Praktyka, nie teoria, a przede wszystkim jednak te wszystkie vlogi, słuchanie podcastów, słuchanie audiobooków to jest teoria. Więc jeżeli nie zaczniesz wdrażać tej wiedzy, nie zaczniesz jej stosować w życiu, no to właściwie z tego, że czytasz czy słuchasz audiobooków, nic nie wyjdzie. Ale akurat audiobooki i podcasty to jest akurat dla mnie rewelacyjna forma. Bo ile książki w tym momencie, tak jak powiedziałem, 4 mam książki na tapecie do przeczytania i osobiście nie tacham je w każde miejsce. Po prostu jeżeli mam w domu chwilę, mam oczywiście też chęć do przeczytania, to wtedy je łapię od 5 minut, czasami pół godziny, jak mnie natchnie godzinka. Raczej nie przekraczam w tym momencie tego czasu, bo niestety może to dla niektórych się wydawać wymówką, ale nie mam aż tyle czasu na czytanie. I tak na dobrą sprawę, o ile swojego czasu kiedyś robiłem takie postanowienie nawyk, że codziennie ileś tam muszę przeczytać, to w tym momencie nie uważam, że musiał to robić, bo jeszcze w przeszłości książki służyły mi głównie do tego, żeby się rozwijać. W tym momencie nie ukrywam, że tyle się dzieje w ostatnim czasie, że tą wiedzę zdobywam w praktyce. Dodatkowo jeszcze te problemy, które obecnie mam, to tak na dobrą sprawę moja wiedza z przeszłości pozwala mi je rozwiązywać. Jeżeli rzeczywiście jest jakiś problem naprawdę przewyższający moje kompetencje, no to wtedy szukam tych informacji. A książki? Oh, bardziej staram się w tym momencie, jeżeli już czytać jakieś książki poszerzające moją wiedzę w jakimś temacie, nie wiedzę może praktyczną, ale na temat jakichś konkretnych aspektów, na przykład blockchaina. Chcę wiedzieć więcej na temat blockchain, na temat tych technologii, dlatego czytam książkę. I osobiście preferuję taką taktykę, że mam rozpoczęte te 4 tytuły i jak mam chwilę, po prostu łapię, chociażby kilka minut przeczytać coś i tak to leci. Tutaj powiem szczerze, że nie mam jakiejś konkretnej formy na to, czy sposobu, by godzić życie z podcastami, z vlogami, z książkami. No nie. Życie to życie, biznes to biznes, a książki swoją drogą, tak przy okazji. Za to audiobooki, podcasty, tego chłonę, nie wiem, bardzo dużo. Nie ukrywam, że prawie non-stop. Cały czas mam to. Swego czasu na blogu przygotowałem recenzję właśnie tych słuchaweczek Trax, Boże, jak one się nazywają? Trax Titanium Platinum, Aftershock, generalnie Aftershock. Słuchawki Aftershock. Plus jest taki, że nie zakrywają ucha. O tym też już wcześniej wspominałem. Cały czas je mogę mieć przy sobie, cały czas są sparowane, połączone przez Bluetooth z telefonem. Dzięki temu, jak ktoś dzwoni, automatycznie odbieram jednym przyciskiem rozmowę. Plus, żeby była jasność, to nie jest reklama, ale dzięki temu też, że mam to przy sobie, to cały czas mogę słuchać podcastów. Gdzieś idę, na coś czekam, chociażby siedzę w kawiarni, czekam na spotkanie, czekam w kolejce do lekarza, idę na autobus, siedzę w samochodzie, wtedy dodatkowo jeszcze sobie podłączam, wtedy jeszcze dodatkowo podłączam sobie telefon pod radio samochodowe i słucham go w samochodzie podczas trasy, jazdy. Więc z tego wchłonę bardzo dużo i dodatkowo jeszcze na przyspieszeniu. Przeważnie prędkość 1,3. Jakby tego było jeszcze mało, tak jak wspominałem z jednym z wcześniejszych vlogów, jest taka aplikacja Voice. Ona jest dostępna na Androida. Nie wiem, czy jest dostępna na iTunes, być może jest, ale jest dostępna na pewno na Androida. I na Androidzie jest taka opcja jak pomiń ciszę. Ona jest dokładnie w tym miejscu. Widać? Tak, widać. Jak wciśniemy to, to zostają wycięte wszystkie momenty, gdy jest jakiś przestój, cisza. No wiadomo, w każdej książce czy w każdym podcaście są momenty ciszy. Autor, lektor coś opowiada i nagle jest cisza. I ta aplikacja powoduje to, że ta cisza jest automatycznie wycięta, więc cały czas jest takie gadanie, tak pa, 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 pach. Leci to cały czas, bez przerywania, nie musimy czekać na te pauzy, nie musimy odsłuchiwać tych pauz i dzięki temu naprawdę bardzo szybko się przesłuchuje tego typu audiobooki treści. Polecam. Minus niestety audiobooków jest taki, że przeważnie je słuchasz, można powiedzieć, w locie. Gdzieś idziesz, coś robisz przy okazji, jedziesz samochodem, no i niestety nie zawsze można zanotować. Ale oczywiście jest taka opcja jak bookmark. Wystarczy kliknąć i później możesz wrócić do tego, zapisać. Jedna rzecz a propos tej wiadomości od widza. Jest coś takiego. Dodatkowo jestem zainteresowany, jak godzi życie prywatne i biznesowe ze słuchania audiobooków, vlogów i podcastów. Niestety ja nie potrafię robić dwóch rzeczy naraz, czyli słuchać plus pracować. Żeby była jasność, ja nigdy nie słucham, jak pracuję. Nie uważam, żeby to było produkcyjne. Słuchanie czegokolwiek. Kiedyś tak robiłem, słuchałem sobie, nie wiem, na przykład vloga, pracowałem, ale zdaję sobie sprawę, że albo nie słuchałem z dokładnością tego vloga, więc to szło sobie w gwizdek, albo moja wydajność podczas pracy nie była w 100% taka, jaką jestem w stanie zapewnić. Więc nigdy nie słucham podczas pracy. No nie. Podczas wysiłku fizycznego, sport, ćwiczenia, siłownia, tutaj jak najbardziej. Ale nie podczas pracy i jestem pewien, że każdy Ci to powie. Nawet jak przykładowo oglądasz film na Netflixie, zaczniesz przeglądać Twittera. Też dużo rzeczy zgubisz chociażby z tego filmu na Netflixie. Więc tak to działa. Nie ma osób, które potrafią wchłonąć dwie rzeczy naraz dwóch mediów, czyli vlog i praca. No nie, tak się nie da. Oczywiście ja nie jestem specjalistą w tym temacie, ale jestem pewien, że każdy się ze mną zgodzi. Poszukaj materiałów na ten temat. Na pewno wszystkie źródła, jakie znajdziesz, będą twierdziły właśnie w ten sam sposób. No nie da się. Albo praca, albo podcast, czy tam audiobook. Od tego mamy właśnie takie aplikacje i takie rozwiązania jak te słuchaweczki, by wykorzystywać każdą minutę, jakieś gdzieś tam chwilę oczekiwania, spaceru.
Po to, by mieć z nich korzyść i chłonąć tą wiedzę. Dobra, mam nadzieję, że odpowiedziałem na ten temat. Jak oczywiście masz jeszcze jakieś pytania, to daj znać. A i oczywiście, jeżeli macie jeszcze jakieś pytania dodatkowe związane z audiobookami, z rozwojem, z biznesem, dajcie znać w komentarzu. Postaram się odpowiedzieć tak, jak było to właśnie w tym przypadku. Dobra, dzięki wielkie za wysłuchanie. Do następnego. Cześć.